Witam serdecznie, jest 14 grudnia. Do Świąt Bożego Narodzenia zostało już tylko 10 dni. Maria Jęczmyk, zapraszam na najważniejsze wydarzenia z regionu. Rozpoczynamy wydarzenia telewizji Strimeo. Gminy turystyczne biją na alarm. Geologiczna ciekawostka rodem z Jeleniej Góry. Ogłoszona przez rząd tarcza dla samorządowców jest niesprawiedliwa. Uważa tak spora grupa samorządowców z Jeleniej Góry, a także politycy opozycyjni.
Program inwestycji lokalnych.
Nie milkną echa po ogłoszeniu przez premiera Morawieckiego utworzenia tarczy dla samorządów. Zdaniem opozycji i części samorządowców podział środków jest niesprawiedliwy i nieprzejrzysty, o czym poinformowali podczas konferencji prasowej w Karpaczu.
Nikt dziś nie jest w stanie powiedzieć, jakie były kryteria, dlaczego ktoś otrzymał dużą kwotę, a inny wcale, bo przecież nie były to kryteria ekonomiczne. Ja wymienię miasto Lubin, bo uważam, że to trzeba o tym mówić. Najbogatsze miasto w regionie, w Zagłębiu Miedziowym, otrzymało 24 miliony.
I tak na przykład wśród gmin, które nie otrzymały wsparcia, są Karpacz, Kowary, Świeradów-Zdrój czy Szklarska Poręba. W przypadku tej ostatniej nie będą prowadzone istotne dla mieszkańców i turystów inwestycje. A mowa tutaj o budowie parkingów czy długo oczekiwanej obwodnicy Szklarskiej Poręby.
Rozpędzoną machinę dotyczącą tych inwestycji dzisiaj zablokowano poprzez niejasne albo z zerową wiedzą informacje na temat, dlaczego dzisiaj musimy wstrzymać niektóre inwestycje, bo nie dostaliśmy teraz żadnego dofinansowania, a wcześniej było to jasne. Więc jestem zbulwersowany, oburzony tym, że nie jestem w stanie dokończyć albo rozpocząć tego, na co ludzie czekają w Szklarskiej Porębie od kilkudziesięciu lat.
Posłanka Zofia Czernow podczas konferencji poinformowała, że w styczniu przeprowadzi kontrolę, w jaki sposób i według jakiego klucza pieniądze były dzielone.
Jako poseł mam prawo przeprowadzać kontrolę, kiedy dzielone są pieniądze publiczne i w styczniu musimy zrobić kontrolę u pana wojewody, żeby pokazał nam dokumenty, kto dzielił pieniądze, dlaczego, według jakich kryteriów.
Na spotkaniu podjęto także problem wymiany od stycznia 2021 roku kas na kasy fiskalne online.
No to przecież to jest kuriozalne. Są firmy, gdzie trzeba kupić 5, 7, 10, A oni nie mają z czego żyć. Występowaliśmy do rządu o przesunięcie tego do czasu, kiedy nie będzie ruch turystyczny, bo my jesteśmy zamknięci, nam nie wolno nic nabijać, a kasę mamy kupić.
<laughs> W mojej opinii wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, bo ludzie w tej chwili jedno, na czym się skupiają, to jakoś przetrwać, prawda? Każdy z nas ma zatrudnionych pracowników. Mamy też na sercu dobro ich, żeby, wiadomo, idą święta, chociażby to, żeby oni byli w stanie nakarmić swoje rodziny. Często jest tak, że po prostu całe rodziny pracują. Zresztą u nas nie ma innego przemysłu tutaj w Karpaczu.
Jak szacują burmistrzowie Karpacza i Szklarskiej Poręby, z powodu obostrzeń w branży turystycznej straty w okresie świąteczno-noworocznym tylko w tych dwóch kurortach mogą sięgnąć nawet pół miliarda złotych.
W kilkudziesięciu miastach w Polsce rodzice, którzy domagają się powrotu ich dzieci do szkół, protestowali o godzinie 12 pod kuratorium oświaty. Podobnie było w Jeleniej Górze.
Pozwólcie oddychać każdego rańca, nie każcie nosić masek jak kagańca. Dziś zebraliśmy się wszyscy do kupy, od komputerów bolą nas kręgosłupy.
Dzieci powinny uczyć się w szkołach, a nie online, mówią uczestnicy ogólnopolskiego strajku Dzieci do szkół. Pod jeleniogórskim kuratorium protestowała pani Kamila Nogal-Get z córką i synem.
Dzieci siedzą w domach, tak? Odbywa się pseudonauka poprzez zdalne nauczanie. Dzieci siedzą po kilka godzin przed komputerami, tak? Nie mają kontaktu z kolegami, z nauczycielami. Wszystko się odbija po prostu na zdrowiu dzieci i psychicznym, i fizycznym. Nie jest w ogóle to brane pod uwagę.
Wraz z dziećmi przygotowała transparent Chcę do szkoły bez kagańca. Jak podkreślała pani Kamila, nauczanie zdalne mocno odbija się nie tylko na zdrowiu uczniów, ale także ich rozwoju emocjonalno-społecznym.
Domagamy się natychmiastowego powrotu dzieci do szkół, a także żeby dzieci chodziły bez maseczek, ponieważ maseczki używane przez dzieci w szkołach więcej szkodzą niż pomagają. Dzieci w szkole, a także nauczyciele nie są w stanie dopilnować dzieci, żeby bezpiecznie używały tych maseczek.
Do szkoły chciałyby wrócić także dzieci pani Kamili, Michał i Jagoda.
Ja bym chciał wrócić, bo tam są moi koledzy i nauczyciele.
No bo ja bym się chciała z nimi pobawić w szkole na przerwach.
A teraz nie ma jak nie spotykacie się?
Czasami się spotykamy.
Ale chyba za rzadko, co?
Mhm.
Przesyłają nam nauczyciele zadania i mamy czytać i to robić.
Dziwne jest jeszcze to, zaznaczę, że zajęcia w szkołach są odwołane, żeby ograniczyć kontakty, a tak naprawdę zajęcia pozaszkolne się odbywają, czyli treningi piłki nożnej, basen i tam dzieci się spotykają. Maseczek nie noszą, nie muszą, więc nie ma w tym żadnej logiki, tak?
Rodzice wraz z dziećmi protestowali dziś w południe w kilkudziesięciu polskich miastach. Ponadto każdy z nich złożył do kuratorium odpowiednie pismo, w którym żądał, by dzieci wróciły do placówek oświatowych.
Ciekawi nas, czy wiedzieliście Państwo, że pierwszy opis granitu kulistego pochodzi z Jeleniej Góry. Miał on ogromny wpływ na rozwój światowej geologii. Zapraszamy na kolejne spotkanie z Roksaną Knapik.
W okolicach Jeleniej Góry można spotkać wiele geologicznych ciekawostek, ale nieliczne z nich mają istotny wkład w historię badań geologii naszej planety, jak ta znajdująca się na obecnym osiedlu Czarne.
Ta niepozorna skałka to jest miejsce, gdzie możemy zobaczyć granit kulisty. Tutaj w tej górnej części tego fragmentu granitu widać taką strefę z kulistymi formami. Obecnie znamy już wiele stanowisk tego rodzaju skały. Ciekawostką jest, że najwięcej z nich, bo aż 1/3, znajduje się na terenie Finlandii. Ale właśnie ta lokalizacja tutaj została opisana po raz pierwszy na świecie w 1802 roku przez słynnego niemieckiego geologa Leopolda von Bucha.
Co tworzy te intrygujące formy w granicie kulistym w Jeleniej Górze?
Granit kulisty tworzy takie niewielkie strefy w dużych granitowych ciałach i charakteryzuje się tym, że występują w nim po prostu, jak nazwa wskazuje, kulki. Tutaj w przypadku Jeleniej Góry te kulki mają wielkość czy średnicę kilkunastu centymetrów i bardzo charakterystyczne jest to, że w ich centrum występują kryształy skalenia potasowego, które otoczone są promieniście ułożonymi przerostami kwarcu i skalenia potasowego.
Warto też przyjrzeć się postaci Leopolda von Bucha.
Leopold von Buch został zatrudniony przez pruski Urząd Górniczy, aby przeprowadzić badania geologiczne i kartograficzne na Śląsku. Efektem jego prac jest m.in. najstarsza mapa geologiczna tego obszaru, na której właśnie zaznaczony jest już karkonoski granit. W części tekstowej do tego opracowania von Buch wymienił granit kulisty z Jeleniej Góry. Ciekawostką jest również to, że w tamtych czasach geologia nie była jeszcze geologią, była geognozją. Dlatego na wielu opracowaniach z tamtego czasu mamy określenie geognostische, a nie geologische Karte.
Skałka obecnie znajduje się na terenie prywatnym, którego właściciele dbają o to, żeby ten wyjątkowy świadek badań naukowych nie został zniszczony.
Jak kreatywnie spędzić czas i odnowić stare, na pozór niepotrzebne rzeczy? Odpowiedź na te pytania znajdą Państwo w Gminnym Ośrodku Kultury w Mysłakowicach. Tam seniorzy ze starych rowerów stworzyli wyjątkowe kwietniki.
Do czego można wykorzystać stary rower? Na przykład może posłużyć jako kwietnik. W gminie Mysłakowice Stowarzyszenie Senior wspólnie z Gminnym Ośrodkiem Kultury realizują projekt finansowany z budżetu województwa dolnośląskiego Odnowa Wsi Dolnośląskiej i jest to już 14. edycja tego konkursu.
O to w tym wszystkim chodzi, żeby pokazać, że mała miejscowość też może się zintegrować i też może zrobić coś fajnego dla swojej społeczności lokalnej. My w ramach projektu wymyśliliśmy, że będziemy robić ze starych rowerów kwietniki i one będą ozdabiały naszą przestrzeń wokół Domu Kultury i wokół siedziby klubu Senior Plus.
Do tej pory w ramach projektu powstał jeden rower, którego twórcami byli mysłakowiccy seniorzy, ale ze względu na obostrzenia epidemiczne pracę nad kwietnikami kontynuują pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury.
Uważam, że te stare rowery, które się gdzieś tam poniewierają po starych szopach, można pięknie wykorzystać jako kwietniki. Sama widzę w swoim ogrodzie taki właśnie rower z kwietnikiem. Bardzo mi się podoba, nie mówiąc o tym, że przyciąga wzrok. Na przykład ja mam ogród położony blisko drogi, gdzie przechodzą turyści i chciałabym, żeby ewentualnie spojrzeli na mój ogród przy okazji właśnie zobaczyli tak piękny kwietnik.
A jak stworzyć ten niecodzienny kwietnik?
Jeżeli pozyskamy fajny rower, który będzie nadawał się do zrobienia kwietnika, następnie trzeba go oczyścić, rozkręcić, oczyścić, pościągać wszystkie naklejki, które na tym rowerze się znajdują. Następnie wymyśleć, w jaki sposób będzie on obsadzony w terenie. Potem oczywiście też pomyśleć, w jaki kolorystyczny sposób można ten kwietnik przyszły ubarwić.
Jak zapowiadają pracownicy GOK-u i seniorzy, warsztaty z budowy kwietników z rowerów będą kontynuowane i wtedy sołectwo Mysłakowice zostanie udekorowane takimi dziełami sztuki.
Na dzisiaj to już wszystko, a ja bardzo dziękuję za uwagę. W imieniu Marty Szulawskiej zapraszam na najbliższe środowe wydarzenia.